Tristan de Acunha. Gdyby jacht ściśle się był trzymał linii równika, to sto dziewięćdziesiąt sześć stopni, dzielących Australię od Ameryki, albo raczej przylądek Bernouilli od przylądka Corrientes, wynosiłyby jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt mil morskich, cztery tysiące dziewięćset rok luz, lecz na trzydziestym siódmym równoleżniku te sto dziewięćdziesiąt sześć stopni z powodu kształtu globów znaczą tylko dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt mil, cztery tysięczny rok luz. Od wybrzeża amerykańskiego do Tristan de Acunha liczą dwa tysiące sto mil, osiemset dziewięćdziesiąt sześć luz. Jest to odległość, którą John Mangles spodziewał się przebyć w dniach dziesięciu, jeśli wschodnie wiatry nie opóźnią biegu jachtu. Ku wielkiemu jego zadowoleniu pod wieczór wiatr znacznie się uspokoił, a Duncan na morzu zupełnie spokojnym miał sposobność okazania swych niezrównanych przymiotów. Tego samego jeszcze dnia na pokładzie wszystko wróciło do dawnego porządku. Z wód Oceanu Spokojnego okręt przepłynął na wody Atlantyku, z małą barwy różnicą bardzo do tamtych podobne. Żywioły uciszone sprzyjały zupełnie podróży. Ocean był spokojny, wiatr z przyjaznej wiał strony, a przytem żagle, pod wiatr zachodni rozpięte, dzielnie wspierały parę w kotle nagromadzoną. Szybko ta podróż przeszła bez żadnego wypadku, z ufnością wyglądano brzegu australijskiego. Rozmawiano o kapitanie Grancie, jak gdyby jacht płynął na pewno do portu, z którego miał go zabrać. Już nawet przygotowano dla niego kajutę i wyznaczono miejsca dla jego towarzyszów. Maria Grant własną ręką stroiła przyszłe swego ojca mieszkanie, ustąpione przez pana Olbinetta, który przeniósł się do pokoju swej żony. Kajuta, o której mowa, przytykała do owego numeru szóstego, który Paganel zamówił sobie, jak mniemał, na pokładzie okrętu Scotia. Uczony geograf ciągle prawie siedział tam zamknięty, pracując od rana do nocy nad dziełem, które miało nosić tytuł Wzniosłe wrażenia geografa w Pampie Argentyńskiej. Słyszano często, jak głosem wzruszonym wypowiadał okresy wytworne, zanim je zapisał do swego dziennika, jak nieraz, sprzeniewierzając się muzie historii, wzywał boskiej Kaliopy, opiekującej się wielkimi utworami epicznymi. Paganel zresztą nie taił się z tem bynajmniej. Czyste córy Apollina opuszczały chętnie dla niego wierzchołki Parnasu lub Helikonu. Lady Helena szczerze mu tego winszowała, a major nie był niechętny tym odwiedzinom bóstw mitologicznych. Tylko dodawał zawsze, wystrzegaj się, kochany Paganelu, zwykłych twych roztargnień, a jeśli przypadkiem przyjdzie ci ochota uczyć się mowy australijskiej, nie bierz się do tego za pomocą gramatyki chińskiej. Tak więc wszystko składało się wybornie na pokładzie Duncana. Lord i Lady Glenarvan z upodobaniem patrzyli na Johna Mangles i Marię Grant, lecz nie zaczepiali tej drażliwej kwestii, skoro jej nie dotykał sam kapitan. Co pomyśli stary Grant? Rzekł pewnego razu Glenarvan do Lady Heleny. Pomyśli, że Mangles godny jest jego córki i z pewnością się nie omyli. Tymczasem jacht szybko posuwał się, dążąc do swego celu. W pięć dni po opuszczeniu przylądka Corrientes, szesnastego listopada, wiać poczęły bardzo przyjazne jego żegludze wiatry zachodnie. Duncan rozwinął wszystkie swe żagle i pędził, jakby szedł o lepsze z jachtami Królewskiego Klubu na Tamizie. Mało wstrzymywały jego bieg porosty, szeroko pokrywające morze i zamieniające je prawie w staw zielskiem zasłany. Duncan sunął po nich, jakby po łąkach pampy. Nazajutrz o brzasku słyszeć się dał głos Majtka z czatowni. Ziemia. W którym kierunku?
Spytał Tomasz Austin, będący na służbie. Pod wiatr, i odpowiedział Majtek. Okrzyk taki zawsze na okręcie sprawia pewne wzruszenie, to też wszyscy zaraz wybiegli na pomost, a Jakub Paganel skierował swą lunetę w stronę wskazaną, lecz nie mógł dostrzec nic takiego, coby było ziemi podobne. Spojrzyj w obłoki i rzekł do niego John Mangles. W rzeczy samej, odrzekł Paganel, widzę jakby jakiś szczyt, zarysowujący się jeszcze niewyraźnie. To jest Tristan de Acunha, oświadczył John Mangles. A więc mamy jeszcze przebyć osiemdziesiąt mil angielskich, bo z takiej odległości widzialny jest szczyt Tristan, mający siedem tysięcy stóp wysokości. Tak jest rzeczywiście, odpowiedział kapitan John. W kilka godzin później gromada wysp bardzo wysokich i nader stromych zaczęła się rysować wyraźnie na widnokręgu. Stożkowaty wierzchołek Tristany czarno się odznaczał na jasnym tle nieba, błyszczącym promieniami wschodzącego słońca. Tristan de Acunha leży pod trzydzieści siedem symbol stopnia osiem, w szerokości południowej i dziesięć symbol stopnia czterdzieści cztery i długości na zachód od południka Greenwich. O osiemnaście mil na południo-zachód wyspa zwana niedostępną, a o dziesięć mil na południo-wschód wyspa Słowicza tworzą tę drobną grupę, samotnie rzuconą na tę część Atlantyku. O trzeciej godzinie po południu Duncan wpływał do przystani Fam, którą cypl Help, pomocy, osłania przed wiatrami zachodnimi. Stało tam na kotwicy kilka statków do połowu fok i innych zwierząt morskich, w jakie te wybrzeża bardzo obfitują. John Mangles zajął się wyszukaniem miejsca wygodnego do zapuszczenia kotwicy, bo ta przystań nieosłonięta bardzo jest niebezpieczna z powodu gwałtownych wiatrów północno-zachodnich i północnych. W tem to właśnie miejscu w roku tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym zginął całkowicie bryg angielski Julia. Jacht zbliżył się na odległość pół mili od brzegu. Zaraz też potem wielkie czółno przewiozło podróżnych na brzeg, gdzie wysiedli na drobny, czarny piasek, powstały ze zwietrzałych skał wyspy. Stolicą wysp Tristan de Acunha jest mała wioska, leżąca w głębi przystani nad dużym i głośno szumiącym strumieniem. Podróżni znaleźli tam z pięćdziesiąt domków dość porządnych i czystych, rozrzuconych z tą matematyczną regularnością, która zdaje się być ostatnim wyrazem architektury angielskiej. Poza tym miasteczkiem w miniaturze rozciąga się tysiąc pięćset hektarów równiny, a nad nią stożkowaty szczyt wznosi swe czoło ku niebu, na siedem tysięcy stóp wysoko. Glenarvana przyjął gubernator, zależny od zarządu angielskiej kolonii Przylądka Dobrej Nadziei. Nie umiał on nic powiedzieć ani o kapitanie Grancie, ani o statku Brytanie, a nawet nazwiska te nie były mu znane. Wyspy Tristan de Acunha rzadko bywają nawiedzane przez okręty. Od głośnego rozbicia się okrętu Blendon Hall w roku tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym, dwa jeszcze podobnie nieszczęśliwe wypadki trafiły się tutaj, mianowicie w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku rozbił się statek Primanguel, a w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku trzymasztowy okręt amerykański Philadelphia. Te tylko trzy katastrofy wymienia kronika archipelagu Tristan de Acunha. Glenarvan przygotowany był na to, że się tam niczego stanowczego nie dowie i jeśli pytał gubernatora, to jedynie tylko dlatego, aby sobie nie mieć nic do wyrzucenia. Wysłał nawet parę łodzi, aby opłynęły wyspę, której obwód wynosi nie więcej nad siedemnaście mil. Ani Londyn, ani też Paryż nie zmieściłby się na niej, gdyby nawet była trzy razy większa. Przez ten czas podróżni Duncana zwiedzali miasteczko i jego okolice. Ludność w Tristan de Acunha wynosi zaledwie sto pięćdziesiąt mieszkańców. Są to Anglicy i Amerykanie pożenieni z murzynkami i hotentotkami z Przylądka Dobrej Nadziei, nie ustępującymi nikomu pod względem brzydoty.
Dzieci z tych małżeństw zrodzone, sztywne są jak Saksonowie, a czarne jak Afrykanie. Turyści nasi radzi, że czują ziemię pod nogami, przedłużyli swą przechadzkę po wybrzeżu, stykającym się z rozległą płaszczyzną, jedyną, która jest na tej wyspie uprawna, reszta kraju to skalista i lawowa pustynia, na której żyje mnóstwo albatrosów ogromnych i głupowatych tłuścieli. Podróżni, zwiedziwszy skały, podążyli ku płaszczyźnie. Żywe i liczne strumienie, powietrznymi śniegami wierzchołka góry, szemrały tu i ówdzie, zielone krzaki, na których tyle było wróbli, ile kwiatków, ożywiały i rozweselały okolice. Jedyny gatunek drzewa, wysokiego na dwadzieścia stóp, a raczej krzew olbrzymi, kolące krzewy wiciowate, inne znów wonne, mchy, wrzosy i t d. Stanowiły nieliczną, ale świetną florę i świadczyły, że wiosna nieustająca wywiera swój błogi wpływ na tę wyspę uprzywilejowaną. Paganel ze zwykłym sobie zapałem utrzymywał, że to jest właśnie owa słynna Ogygia, opiewana przez Fenelona w jego dziele Przygody Telemaka. Proponował nawet Lady Glenarvan, aby, wyszukawszy sobie grotę, zajęła miejsce nadobnej Kalipso, a dla siebie prosił tylko o urząd jednej z nimf jej posługujących. Tak gawędząc i podziwiając naturę, podróżni o zmroku powrócili na pokład jachtu. W okolicach wioski pasły się stada wołów i baranów, a pola, okryte zbożem, kukurydzą i roślinami warzywnymi, dopiero od czterdziestu lat tam sprowadzonymi, ciągnęły się aż do ulic stolicy. Powróciły też łodzie, na zwiady wysłane, w przeciągu kilku godzin opłynęły wyspę, nie znalazłszy nigdzie najmniejszego śladu Brytanii. Duncan mógł już przeto spokojnie opuścić tę gromadę wysp afrykańskich i płynąć dalej na wschód. Wieczór poświęcono na połów fok, które znajdują się tam w niezmiernej ilości i pod imieniem cieląt, lwów, niedźwiedzi i słoni morskich zalegają wybrzeża Zatoki Falmouth. Dawniej na tych wodach przebywały też i wieloryby, lecz tyle na nie robiono wypraw, że pozostało ich w tych okolicach niewiele, natomiast napotykano duże i częste gromady różnych zwierząt ziemnowodnych. Osada jachtu postanowiła odbywać połów przez noc całą, a następny dzień użyć na zrobienie zapasu tranu. Tak więc odjazd Duncana odłożono do pojutrze, to jest do dnia dwudziestego listopada. Przy wieczerzy Paganel udzielił swym towarzyszom kilku zajmujących szczegółów o wyspach Tristan, a mianowicie, że ta gromada odkryta była w tysiąc pięćset szóstym roku przez Portugalczyka, Tristane de Acunha, jednego z towarzyszów Albuquerque'a. Lecz nie zwiedzano jej przez wiek cały, uważając ją nie bez zasady, tak samo jak Bermudy, za gniazdo burz. Rzadko tam więc statek jaki przybywał, chyba zagnany burzą. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zawinęły tam trzy statki holendersko-indyjskie. Spostrzeżenia ich przeglądał w tysiąc siedemsetnym roku sławny astronom Halley. Od roku tysiąc siedemset dwunastego do tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego kilku żeglarzy francuskich korzystało z tych wiadomości, a między innymi La Perouse w swej podróży, odbytej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku. Wyspy te, rzadko odwiedzane, pozostały zupełnie puste. Dopiero w roku tysiąc osiemset jedenastym Amerykanin, nazwiskiem Jonathan Lambert, postanowił je zaludnić. Przybywszy tam z dwoma towarzyszami w miesiącu styczniu, wziął się czynnie do pracy. Gubernator angielski z przylądka Dobrej Nadziei, dowiedziawszy się, że dobrze się tam mają, ofiarował im opiekę Anglii, którą Jonathan Lambert przyjął i na chacie swej zatknął flagę Wielkiej Brytanii. Zdawało się, że powinien był panować spokojnie nad swym narodem, złożonym z jednego starego Włocha i jednego mulnika portugalskiego, gdy pewnego dnia, przy zwiedzaniu wybrzeży swego państwa, utopił się lub może był utopiony. Tymczasem nadszedł rok tysiąc osiemset szesnastego.
Napoleona uwięziono na Wyspie Święta Heleny, a Anglia dla zapewnienia sobie lepszej nad nim straży osadziła jeden garnizon na Wyspie Wniebowzięcia, a drugi na Tristan de Acunha. Ten ostatni składał się z kompanii artylerii z C A P oraz oddziału Hotentotów i pozostał tam aż do roku tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego, to jest do śmierci więźnia z Wyspy Święta Heleny. Jeden pozostał tylko Europejczyk, dodał Paganel, jeden kaprel, Szkot. Ach, Szkot! Zawołał major, którego uwagę zawsze zajmowali szczególnie jego rodacy. Nazywał się William Glass, odrzekł Paganel, i pozostał na wyspie ze swoją żoną i dwoma Hotentotami. Wkrótce do tego Szkota przyłączyli się dwaj Anglicy, jeden majtek, a drugi rybak, były dragon armii argentyńskiej, a, a nareszcie w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku jeden z rozbitków okrętu Blendon Hall wraz ze swą żoną znalazł schronienie na wyspie Tristan. Takim więc sposobem w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku wyspa liczyła już sześciu mężczyzn i dwie kobiety. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku było już na niej siedmiu mężczyzn, sześć kobiet i czternaścioro dzieci. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym cyfra ludności wzrosła do czterdziestu, a teraz już jest trzykroć liczniejsza. Taki to bywa początek narodów, rzekł Glenarvan. Dla uzupełnienia dziejów Tristan de Acunha, dodam, mówił Paganel, że ta wyspa tyle, co i Juan Fernandez, zasługuje na nazwę wyspy Robinsona, bo jeżeli na jednej pozostawiono z kolei dwóch marynarzy, to na drugiej omal nie porzucono dwóch uczonych. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim jeden z moich rodaków, przyrodnik Obert du Petit Thouars, wyszedłszy na wycieczkę botaniczną, zabłądził i nie mógł trafić do swego statku, aż do chwili, gdy już podnoszono kotwicę, a w rok tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok, jeden z twoich znowu rodaków, milordzie, zdolny rysownik August Earl, przez osiem miesięcy pozostawał na wyspie. Kapitan jego okrętu zapomniał, że Earl wysiadł na ląd i odpłynął do przylądka Dobrej Nadziei. Prawdziwie roztargniony kapitan, rzekł major. Czy nie był to czasem jaki twój krewny, Paganelu? Jeśli nim nie był, kochany majorze, to wart nim być. Odpowiedź geografa zakończyła tę rozmowę. Nocny połów Duncana udał się bardzo szczęśliwie. Ubito pięćdziesiąt ogromnych fok, z których przez cały dzień następny wydobywano tran i ściągano skóry. Reszta towarzystwa zrobiła znów wycieczkę na wyspę. Major i Glenarvan wyszli ze strzelbami, chcąc popróbować zwierzyny tamtejszej. Na przechadzce dnia tego posunięto się aż do podnóża góry, na grunt zasłany szczątkami wybuchów wulkanicznych. Angielski kapitan Carmichael słusznie uważał tę wyspę za wulkan wygasły. Myśliwi spostrzegli kilka dzików, a nawet jednego z nich kula majora powaliła. Na wyniosłej płaszczyźnie widziano znaczną ilość kóz dzikich, było też tam mnóstwo kotów zdziczałych, śmiałych i silnych, groźnych nawet dla psów, być może zrobią się z nich z czasem drapieżniki jak należy. O ósmej wieczorem wszyscy już byli z powrotem na pokładzie, a w nocy Duncan opuścił wyspę Tristan de Acunha, aby jej nigdy już więcej nie zobaczyć.